Księga Bajek przedstawia Maja i zagubiona zabawka. W małym miasteczku, gdzie plac zabaw tętnił śmiechem dzieci od rana do wieczora, a powietrze wypełniało się zapachami trawy po koszeniu i waty cukrowej z pobliskiego straganu, mieszkała ośmioletnia Maja. Maja była dziewczynką o wesołym usposobieniu, z warkoczami zawiązanymi różowymi gumkami i zawsze z plecakiem pełnym kredek i papieru, bo uwielbiała rysować wszystko, co widziała wokół siebie, od kwiatów na łące po chmury na niebie. Jej ulubionym miejscem był park z placem zabaw, gdzie huśtawki skrzypiały radośnie, zjeżdżalnie błyszczały w słońcu, a piaskownica była pełna zamków budowanych z patyków i kamieni. Pewnego słonecznego popołudnia, gdy ptaki śpiewały na drzewach, a wiatr delikatnie kołysał liście na gałęziach, Maja spacerowała po placu zabaw, zbierając kolorowe liście do swojego albumu rysunków. Biegała boso po trawie, śmiejąc się, gdy łaskotała ją między palcami. I nagle zauważyła coś miękkiego i brązowego wystającego spod ławki, na której wcześniej siedziały inne dzieci. Schyliła się i podniosła to. Był to pluszowy miś z miękkim futerkiem, różową kokardką na szyi i czarnymi, błyszczącymi oczkami, które wyglądały, jakby mrugały z wdzięcznością. Miś był czysty, pachniał lekko wanilią i wyglądał na bardzo kochanego, z lekkim zużyciem na uszach od częstego przytulania. Och, kto cię zgubił, mały misiu? Szepnęła Maja, obracając zabawkę w dłoniach i patrząc, czy ma jakieś imię wyhaftowane na łapce, ale nic nie znalazła. Maja rozejrzała się po placu zabaw. Dzieci biegały wokół, jedne huśtały się wysoko, inne kopały piłkę na trawie. Ale nikt nie wyglądał, jakby szukał zagubionej zabawki. Nie martw się, misiu, zabiorę cię do domu na razie, ale obiecuję, że znajdę twojego właściciela i zwrócę cię bezpiecznie, powiedziała Maja, tuląc misia do siebie i czując jego miękkie futerko na policzku. Włożyła go ostrożnie do plecaka, by nie zgnieść kokardki, i pobiegła do domu, pełna determinacji, by zrobić to, co słuszne. W domu Maja pokazała znalezisko mamie, która akurat piekła ciasteczka o zapachu cynamonu, wypełniając kuchnię ciepłym aromatem. Mamo, znalazłam w parku tego misia. Muszę znaleźć jego właściciela, bo na pewno ktoś za nim tęskni, powiedziała Maja, wyciągając zabawkę z plecaka. Mama uśmiechnęła się, wycierając ręce w fartuch. To bardzo szlachetne, Maju.
Może rozwiesisz plakaty z rysunkiem misia? Narysuj go dokładnie, z kokardką i oczkami, a ja pomogę ci wydrukować. Maja kiwnęła głową z entuzjazmem, siadając przy stole z kredkami i papierem i zaczęła rysować misia. Z dokładnymi szczegółami, jak jego brązowe futerko, różowa kokardka i uśmiechnięta buźka. Na plakacie napisała wielkimi literami: Znalazłam misia, kudłaty, brązowy z różową kokardką, czeka na właściciela. Proszę dzwonić pod numer. I dodała numer telefonu mamy. Z pomocą przyjaciół Jasia i Leny, którzy przyszli po szkole z własnymi kredkami, Maja dokończyła plakaty i rozwiesiła je w całym parku. Na ławkach, drzewach, przy huśtawkach i nawet na furtce wejściowej. Jaś przyklejał je taśmą, a Lena rysowała dodatkowe strzałki wskazujące na rysunek misia. Na pewno ktoś go rozpozna, powiedziała Lena, a Jaś dodał. Może to miś małej Oli z naszej klasy, ona zawsze nosi pluszaki. Maja kiwnęła głową, czując nadzieję w sercu i postanowiła wrócić do parku następnego dnia, by sprawdzić, czy ktoś szuka zabawki. Następnego dnia, gdy słońce świeciło jasno, a plac zabaw wypełniał się śmiechem dzieci, grających w berka i budujących zamki w piasku, Maja wróciła do parku z misiem w plecaku, gotowa na spotkanie z właścicielem. Siedząc na ławce, gdzie znalazła zabawkę, zauważyła małą dziewczynkę, Olę, która chodziła smutna, patrząc pod nogi i szlochając cicho. Maja podeszła do niej. Co się stało? Szukasz czegoś? Zapytała łagodnie. Ola podniosła głowę. Jej oczy były zapłakane. Zgubiłam mojego ukochanego misia. Miał różową kokardkę i był moim najlepszym przyjacielem. Maja poczuła, jak serce bije jej szybciej i wyciągnęła misia z plecaka. Czy to twój? Znalazłam go pod ławką wczoraj. Ola spojrzała na misia i jej twarz rozjaśniła się jak słońce wychodzące zza chmury. Oczy rozszerzyły się z radości, a łzy zamieniły się w uśmiech. Tak, to mój miś. Dziękuję ci bardzo. Jesteś aniołem! Krzyknęła, tuląc zabawkę mocno do siebie i wirując w kółko z szczęścia. Maja poczuła ciepło w sercu, widząc, jak gest zwrotu zgubionej rzeczy sprawił tyle radości. Nie ma za co. Cieszę się, że mogłam pomóc. Wiesz, rozwiesiłam plakaty, by cię znaleźć, powiedziała Maja, pokazując jeden z plakatów na drzewie obok. Ola przytuliła Maję, a potem zaprosiła ją do zabawy na placu. Chodź, pobawimy się razem z misiem. Mogę cię oprowadzić po moich ulubionych miejscach w parku.
Razem z Leną i Jasiem, którzy dołączyli do zabawy, dziewczynki zorganizowały wielką zabawę na placu. Huśtały się na huśtawkach, zjeżdżając z głośnym śmiechem, budowały zamki w piaskownicy z patyków i kamieni, a nawet grały w chowanego między drzewami, gdzie słońce przebijało się przez liście, tworząc złote plamy na ziemi. Maja podzieliła się swoimi kredkami z Olą, by narysowały wspólnie obrazek z misiem w roli głównego bohatera, a Jaś przyniósł piłkę, by pograć w podania. Inne dzieci z parku dołączyły do grupy, przynosząc swoje zabawki, lalki, samochodziki, klocki. I wszyscy dzielili się nimi nawzajem, tworząc wielką, wspólną zabawę pełną śmiechu i radości. Maja widziała, jak dzielenie się zabawkami i czasem sprawia, że każdy czuje się częścią czegoś większego, a smutek Oli zniknął całkowicie, zastąpiony uśmiechem od ucha do ucha. Dzielenie się jest takie fajne, bo sprawia, że wszyscy są szczęśliwi, powiedziała Maja do Leny, gdy siedziały na trawie, jedząc kanapki z koszyka. Lena kiwnęła głową. Tak, i zobacz, ile nowych przyjaciół zyskaliśmy. Zabawa trwała do późnego popołudnia, gdy słońce zaczęło chować się za drzewami, malując niebo na pomarańczowo, a ptaki wracały do gniazd. Maja wróciła do domu z uśmiechem na twarzy, czując, że ten dzień był wyjątkowy, a mama pochwaliła ją za dobroć. Widzisz, Maju, dzielenie się to nie tylko oddawanie rzeczy, ale dawanie szczęścia innym, co wraca do ciebie podwójnie. Od tamtej pory Maja i Ola stały się nierozłącznymi przyjaciółkami, spotykając się codziennie w parku, by bawić się z misiem i innymi zabawkami, rysować wspólne obrazki i wymyślać nowe gry, jak polowanie na skarby ukryte w piasku, czy budowanie domków dla lalek z liści i patyków. Maja nauczyła się, że dzielenie się zabawkami, czasem i pomysłami buduje silne przyjaźnie i sprawia, że świat staje się radośniejszy. Dzieci w miasteczku zainspirowane historią Mai zaczęły wymieniać się zabawkami na placu zabaw. Jeden dawał klocki, drugi lalkę, a wszyscy bawili się razem, tworząc wielką, wspólną kolekcję, która rosła z dnia na dzień. Park wypełnił się śmiechem i nowymi przyjaźniami, a Maja często wspominała dzień, gdy znalazła misia, wiedząc, że mały gest oddania zgubionej zabawki zmienił wszystko na lepsze. Dzielenie się mnoży szczęście nie tylko dla innych, ale i dla siebie, pomyślała Maja, rysując obrazek z Olą i misiem jako bohaterami wielkiej przygody.
I tak kończy się historia Mai i zagubionej zabawki. Dzięki jej dobroci park stał się miejscem przyjaźni. Pamiętajcie, że dzielenie się mnoży radość. Dziękujemy za wspólne słuchanie bajki. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych magicznych historii. Nowe bajki pojawiają się regularnie. Do słuchania przed snem, w podróży i zawsze, gdy chcesz zanurzyć się w świecie wyobraźni. Podziel się bajką z innymi. Może ktoś właśnie jej potrzebuje. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.